Witam. W tym nagraniu postaram się Wam uświadomić, że bogactwo powinno być naturalnym doświadczeniem każdego człowieka oraz przeprowadzę Was przez praktykę, która pomoże Wam otworzyć się na obfitość finansową i zaprosić bogactwo do swojego życia. Każdy człowiek powinien cieszyć się wolnością finansową. Niestety z powodu braku wiedzy większość z nas jest uczona od dziecka wierzyć w to, że bogactwo jest tylko dla wybranych, a aby je zdobyć, często nie wystarczy nawet talent czy ciężka praca, w której niektórzy widzą ostatnią szansę na osiągnięcie upragnionej sytuacji finansowej. Dlaczego tak jest? Dlaczego do kogoś pieniądze napływają zupełnie swobodnie, bez żadnych starań i wysiłku takiej osoby, a inni chociaż się trudzą i ciężko pracują, nie mogą osiągnąć wymarzonego bogactwa? Odpowiedź jest prosta. Wszystko kryje się w przekonaniach człowieka. Jeśli ktoś ma przekonanie, że pieniądze są jego naturalnym stanem, one zawsze będą do niego napływać, nawet jeśli on nie robiłby nic poza jeżdżeniem na wakacje i wypoczywaniem. Tylko tutaj należy pamiętać, że to musi być w pełni prawdziwe przekonanie, w które taki człowiek szczerze i głęboko wierzy w swoim sercu. Samo wmawianie sobie, że tak jest, kiedy tak naprawdę w to wątpicie, nic wam nie da i nie zmieni waszej sytuacji finansowej. Z kolei osoby, które mają przekonanie o tym, że pieniądze zdobywa się trudno i trzeba na nie ciężko zapracować, a nadal nie ma się ich wystarczająco, aby spełnić wszystkie swoje materialne pragnienia, bez różnicy na to, co robią, nigdy nie mogą osiągnąć wymarzonej sytuacji finansowej, nawet jeśli nie cierpią niedostatku. Kiedy już się im wydaje, że prawie są u celu, że jednak tym razem może się uda, nie udaje się. Sama nadzieja na powodzenie, kiedy jednocześnie odczuwacie podskórny strach, lęk, żeby tylko coś w ostatniej chwili nie wyskoczyło, niestety nie wystarcza. Jak już wiecie, zarówno w jednym, jak i w drugim przypadku za to, że tak się dzieje, odpowiadają przekonania danego człowieka, jego prawdziwe wierzenia na temat pieniędzy.
Jeśli te przekonania są u Was niekorzystne i sprawiają, że doświadczacie braków finansowych lub po prostu niczego Wam nie brakuje, ale jednocześnie nie macie tyle pieniędzy, ile naprawdę Wam potrzeba, aby spełnić wszystkie Wasze materialne marzenia, na przykład zamieszkać w pięknym, luksusowym domu z wielkim, przepięknym ogrodem, mam dla Was wspaniałą wiadomość. Możecie całkowicie zmienić swoje przekonania na temat pieniędzy, w efekcie ciesząc się upragnionym bogactwem, bez różnicy, czy jest nim dla Was posiadanie jednego miliona na koncie i wspaniałego domu, czy zarabianie dziesięciu tysięcy miesięcznie, czy też posiadanie własnej wyspy i bycie multimilionerami. Wydaje Wam się to zbyt piękne, aby mogło być prawdziwe. A jednak jest to w stu procentach prawdziwe i możecie już teraz zacząć pracować nad tym, aby osiągnąć swój cel. Jednocześnie należy mieć świadomość, że nie ma tutaj mowy o jakiejś magii, a o waszej solidnej pracy nad zmianą waszych przekonań dotyczących pieniędzy. Jeśli nie postawicie na systematyczną praktykę, w którą naprawdę się zaangażujecie, wasza sytuacja finansowa sama nie ulegnie zmianie. Oczywiście, jeśli mielibyście wiarę absolutną, że zaraz zostaniecie bogatymi ludźmi, a na wasze konto wpłynie pięćdziesiąt milionów złotych, tak musiałoby się stać. Jednak możemy już spokojnie założyć, że tej wiary nie macie, ponieważ ten, kto ją posiada, już cieszy się swoim bogactwem albo jest przekonany, że ono zaraz zamanifestuje się w jego życiu i nie szuka sposobów na to, jak je do siebie przyciągnąć, odmieniając swoją sytuację finansową. Dobrze, co więc możecie zrobić, aby zacząć cieszyć się nieograniczonym bogactwem w waszym życiu? Możecie wybrać odpowiednią praktykę, a następnie stosować ją z zaangażowaniem codziennie oraz nie zaprzeczać przy tym swojej intencji w ciągu dnia. Tutaj należy pamiętać, że jednym osobom wypracowanie zmiany przekonań może zająć miesiąc, jeszcze innym trzy miesiące, pół roku lub jeszcze inny czas. Jest tak, ponieważ każdy z Was zaczyna z innego miejsca. Tym z Was, którzy mają dość stabilną sytuację finansową, choć jeszcze nie tę w pełni zadowalającą i nigdy nie doświadczyli w życiu niedostatku, ta praktyka prawdopodobnie zajmie mniej czasu. Natomiast tym z Was, którzy od dzieciństwa żyli w biedzie, a być może nawet i teraz ledwo wiążą koniec z końcem, praca nad zmianą swoich niekorzystnych przekonań na tym polu może zająć trochę więcej czasu.
Jeśli jeszcze ciężko jest Wam to zrozumieć, pomyślcie o tym, że jeśli myjecie podłogę i w jednym miejscu jest ona wyjątkowo zabrudzona, nie dziwi Was to, że na czyszczenie tego kawałka musicie poświęcić trochę więcej czasu niż na pozostałą część podłogi. Jednocześnie jesteście przekonani, że jeśli tylko wiecie już, jak usunąć ten brud i macie do tego odpowiednie sprawdzone środki oraz nie poddacie się i będziecie pracować nad usunięciem nagromadzonego brudu do skutku, on zniknie. A wtedy cała podłoga będzie już lśniła czystością. Właśnie tak to wygląda. Jeśli wasze przekonania na temat pieniędzy są bardziej zabrudzone, przeważnie trzeba będzie poświęcić więcej czasu, aby się ich pozbyć, przemieniając je w te pozytywne, budujące. Jednak jeśli się nie poddacie, a codziennie, konsekwentnie, bez różnicy na to, ile czasu już minęło, będziecie praktykować i starać się pokonać nawykowe myślenie dotyczące pieniędzy, osiągniecie sukces, a upragnione bogactwo zagości w waszym życiu. Należy także pamiętać, że czasem jest tak, że osoba, która ma bardzo negatywne przekonania dotyczące pieniędzy, jest tak bardzo zdeterminowana i zaangażowana w praktykę oraz naprawdę sumiennie pracuje nad przełamaniem nawykowego myślenia, które skupione jest jeszcze na brakach, że może ona zmienić swoje przekonania na temat pieniędzy nawet w jeden miesiąc czy jeszcze krótszy czas, doświadczając w efekcie upragnionych manifestacji. A także analogicznie osobie, której teoretycznie zmiana tych przekonań powinna przyjść łatwo, ponieważ ma dobrą sytuację finansową i dużo mniej szkodliwych przekonań, ta praca może zająć dużo więcej czasu. Dzieje się tak wtedy, gdy taka osoba nie angażuje się aż tak bardzo w swoją praktykę. Zwiększa swoje zaangażowanie powoli każdego dnia, nie pracując też aż tak solidnie nad przełamaniem nawykowego myślenia o finansach. Jeśli taka osoba będzie postępowała w taki sposób, ale nie porzuci całkowicie praktyki, będzie robiła powoli małe kroczki naprzód i z czasem także osiągnie swój cel. Ale droga do niego może jej wtedy zająć dość dużo czasu, chociaż pozornie mogłaby osiągnąć sukces w swojej praktyce nawet już po tygodniu, jeśli tylko szczerze od samego początku by się do niej przyłożyła, zaangażowała w nią.
Teraz przeprowadzę Was przez bardzo skuteczną praktykę na przyciągnięcie bogactwa do Waszego życia. Pamiętajcie, że należy stosować ją regularnie, minimum dwa razy dziennie przez okres dwudziestu jeden dni lub do manifestacji intencji. Jednocześnie może się zdarzyć również i tak, że niektórzy z Was doświadczą manifestacji intencji, zanim ten czas upłynie, przykładowo już po kilku dniach wspomnianej praktyki. Nie skupiajcie się jednak na tym, kiedy manifestacja nastąpi, a zaangażujcie się w pełni w praktykę. Zaczynamy. Przyjmij wygodną pozycję, najlepiej siedzącą. Zamknij oczy i odpręż się. Weź kilka głębokich wdechów i wydechów. Czujesz przyjemny spokój. Pomyśl o tym, czym jest dla ciebie bogactwo. Nie ograniczaj się tylko do bogactwa materialnego. Pomyśl o miłości, przyjaźni, talencie, doskonałym zdrowiu, po prostu wszystkim, co postrzegasz jako obfitość, bogactwo.
Teraz, gdy już wiesz, czym jest dla Ciebie bogactwo, rozłóż ręce i unieś do góry w geście przyjęcia postawy w pełni otwartej na bogactwo. I wyobraź sobie, jak wszystko to, co postrzegasz jako bogactwo, spływa na ciebie. Pozostań w tym stanie do momentu, aż usłyszysz mój głos.
Otwórz oczy i powoli przeciągnij się. Na tym zakończyliśmy praktykę. Dziękuję i pozdrawiam. Do usłyszenia.